Zdobył zespół szkół numer 2 z ulicy Leśnej. A nie, przepraszam bardzo, tutaj z Powstańców Wielkopolskich. Źle wpisano. I w skład zespołu weszli Paulina Rębacz, Anna Dura, Klaudia Sakuła i opiekunka Agnieszka Sobkowiak. Drugie miejsce, i tutaj jest właśnie zespół szkół numer 1 z ulicy Leśnej w składzie Łukasz Bieciak, Julia Hachno i Martyna Frankowska, opiekunka Małgorzata Nowak. Trzecie miejsce technikum też zespołu szkół numer 1 z ulicy Leśnej w składzie Mirosław Stefański, Krystian Boruszak, Maciej Skotarczak i opiekun Marta Brix.
Murem stanęli.
Stanęli murem.
Brawa.